26 marca. Nasza grupa była pierwszą, która wylądowała na brzegu małej wyspy zwanej Kerama Retto. Znajdowaliśmy się około 15 mil na zachód od Okinawy. Otrzymaliśmy zadanie oczyszczenia wyspy z japońskiego wojska. Bez tego nasza flota nie mogła spokojnie zakotwiczyć. Największym zagrożeniem byli samobójcy w łodziach wyładowanych po brzegi materiałami wybuchowymi. Wyspa musi być zabezpieczona jak najszybciej. Ryzyko utraty okrętów było zbyt wielkie. A przecież wojna jeszcze się na dobre nie rozpoczęła. To dopiero faza wstępna, takie zwykłe podchody. Pierwszy dzień był po prostu piekłem. Japońców była garstka. Zwiad oceniał ich siły na ledwo 80 osób. Ale byli zawzięci i nie dawali się wziąć żywcem. Woleli zginąć w samobójczym ataku niż się poddać. W końcu bronią własnej ojczyzny i zrobią dosłownie wszystko, żeby wygrać. Próba sił wypadła korzystniej dla naszych chłopców. Gdy wreszcie ucichły strzały i eksplozje, Japończycy pochowali się do swoich nor. Została ich najwyżej garstka. 27 marca. Od rana panuje spokój. Nie odnotowaliśmy nawet pozorowanego ataku na nasze pozycje. Wysłali nas na pobliskie wzgórze, skąd mieliśmy obserwować i zgłaszać ruch wrogiej armii. Spędziliśmy tam naprawdę wiele godzin. Cisza. Żadnych ludzi, zwierząt, nawet ptaki zamilkły. Przez radio przyszedł rozkaz powrotu na nasze pozycje. Kumpel idący obok mnie nagle zniknął. Okazało się, że pod wzgórzem, na którym spędziliśmy bezsensownie cały dzień, znajduje się pieprzony bunkier. Chwała Bogu, że dowódca nas teraz nie widzi. Strach pomyśleć, co musielibyśmy robić za karę. Idealni kurwa zwiadowcy. Siedzą na dupie, a metr niżej Japończycy zaśmiewają się do rozpuku. Tomas krzyknął z dołu, że można wskakiwać. Do podłogi z desek jest raptem ze 2 metry. Wpadliśmy do środka jak burza. Broń w pogotowiu, serce dosłownie wyrywa się z piersi. Bunkry budowane przez Japończyków to nie żarty. Nigdy nie wiesz, co czai się za rogiem. Granat, mina, żółtek z nożem w zębach. Znaleźliśmy się w rzeźni. Wszędzie leżały ciała. Dookoła ręce, nogi, krew, mięso, narządy wewnętrzne rzucone o ścianę. Boże. Wojna uczy swoistej tolerancji na widok krwi i trupów, ale coś takiego po prostu nie mieści się w głowie. Zaczynał zapadać zmrok. Bez słowa wdrapaliśmy się z powrotem na powierzchnię i szybkim marszem wróciliśmy do bazy. No dobra, biegiem, nie marszem. 28 marca. Przez północy nie mogłem zmrużyć oka. Ciągle wracają do mnie obrazy z japońskiego bunkra. Fakt znalezienia zwłok w takim stanie pominęliśmy przy składaniu raportu. Ważne, że nie żyją, prawda? Teraz już nic ani nikt nas nie powstrzyma przed zajęciem całej wyspy.
Kolejny dzień upłynął tak samo jak poprzedni. Wróciliśmy na to samo wzgórze z zadaniem meldowania o ruchach wroga. I po raz kolejny żaden wróg się nie pojawił. Cisza była jeszcze bardziej złowroga niż ostatnio. Nie zaszczyciliśmy bunkra nawet jednym spojrzeniem, bo i po co sobie zawracać głowę stertą trupów. Po 3 godzinach dostaliśmy nowe rozkazy. Zwiad powietrzny zauważył spadek terenu, kilometr od naszej aktualnej pozycji. Słyszałem o takich miejscach od chłopców z Marines. Nikt z nas nie kwapił się do wejścia w paszczę lwa albo smoka, bo to przecież Japonia. Czy smoki są z Chin? Nieważne. Rozkaz to rozkaz. Bagnety na broń. Szybkie sprawdzenie karabinów i reszty wyposażenia. Latarki w dłoń. Wiem, wiem, światło nas łatwo zdradzi, ale wierzcie mi, żaden z nas nie dałby rady iść w całkowitej ciemności. Aż tak odważny nie jestem. Ruszyliśmy gęsiego. Początkowo tunel był cholernie wąski i dosłownie musiałem szorować ramionami o ściany. I znowu zwłoki. Tutaj ręka, obok noga. Głowy niestety nie było. Przestąpiłem nad trupem i dosłownie wpadłem do ogromnego pokoju pełnego krzeseł, map na ścianach i ogromnych stołów. Czyżbyśmy trafili na sztab? Ciężko powiedzieć. Jeszcze więcej rozczłonkowanych ciał. Łuski po nabojach tworzyły dosłownie dywan. Wywalili ich chyba całe tysiące. W co do diabła strzelali? Jak najszybciej zgarnęliśmy do plecaków mapy, dokumenty i wszystko, co wyglądało na ważne. Nie nam to oceniać, od tego jest zwiad czy tam wywiad. Wtedy usłyszałem ten dźwięk. Początkowo delikatny, ledwie do mnie docierał. Skierowałem latarkę w jego kierunku. Kolejny tunel, tym razem jednak dużo szerszy. Przez ładnych kilka sekund nie mogłem pojąć, co widzą moje oczy. Mózg mi się dosłownie zawiesił. W tunelu było coś. Coś zwalistego, wielkości dorosłego człowieka. Tańczące promienie latarek wyciągały z ciemności kolejne przerażające szczegóły. Pazury, ciemne, praktycznie czarne oczy. Włosy albo sierść w kolorze świeżej krwi. I zęby jak u ogromnego kota. Zęby zaciśnięte na gardle japońskiego żołnierza. Stwór nie przestraszył się naszej obecności. Wręcz przeciwnie. Wyrwał z trupa kawał mięsa, odrzucił go na bok i zaczął wrzeszczeć. Nie ryczeć, nie piszczeć, tylko właśnie wrzeszczeć. Zmroziło nas. Po prostu. Bo jak można coś takiego objąć rozumem? Z otępienia wyrwał mnie rozkaz sierżanta. Ognia. Kanonada rozsadziła mi bębenek w uchu. 8 karabinów plunęło żywym ogniem. Przez kilka sekund w bunkrze zrobiło się jasno jak w dzień. Bestia ruszyła w naszym kierunku. Pomimo tego, iż dziurawiły ją dziesiątki pocisków, szła. To nie był odwrót. To była paniczna ucieczka. Kto pierwszy wydostanie się na zewnątrz, przeżyje. Nie jestem dumny ze swojego zachowania, ale każdy z nas miał w głowie tylko jedną myśl. Żyć. Popychając, szarpiąc i bijąc się, skoczyliśmy do tunelu. Krzyk bestii gonił nas do samego wyjścia.
29 marca. Ucieczkę z tunelu przeżyło nas dwóch. Droga powrotna zniknęła. Nie wiem, jak to opisać, po prostu nie mam pojęcia, w którą stronę mamy iść. Jesteśmy w środku lasu i nie wiem, jak się to fachowo nazywa. Dżungla, las deszczowy, nie wiem. Rozważaliśmy wezwanie wsparcia przez radio, ale boimy się, że zwabi to bestię. Szeregowy Wharton ma chyba załamanie nerwowe. Ciągle płacze, mamrocze coś pod nosem i uderza potylicą w najbliższe drzewo. W pewnym momencie wycelował we mnie karabin, ale nie zrobił tego celowo. Bez problemu odebrałem mu broń. Nie stawiał oporu. Chłopak po prostu wysiada. Ja trzymam się niewiele lepiej. Głodni, zmęczeni, na, jakby na to nie patrzeć, absolutnie wrogim terenie byliśmy skazani na siebie. Ciemność jest wszechogarniająca. Nie myślałem, że świat bez latarni ulicznych, samochodów i ludzkich głosów może być tak przerażający. I znowu ten dźwięk. Bestia szła w naszym kierunku. Wyczuła nas? Zwąchała? Na migi pokazałem Whartonowi, właź na drzewo. Siedzieliśmy na dwóch rozłożystych gałęziach, trzęsąc się ze strachu. Wharton znowu zaczął mamrotać. Nim potwór podniósł do góry łeb, rzuciłem z całej siły zapasowym magazynkiem przed siebie. Uderzył o ziemię z głuchym łoskotem. Bestia krzyknęła i skoczyła w tamtą stronę. Nie czekając ani chwili dłużej, zeszliśmy na ziemię i rzuciliśmy się do ucieczki. 30 marca. Błądzimy i głodujemy od 2 dni. Wciąż szukamy drogi do naszego obozu. Bezskutecznie. Za każdym pieprzonym razem, gdy myślałem, że wychodzimy z lasu, wracaliśmy pod to samo drzewo. Stan Whartona pogarsza się z minuty na minutę. Znowu mamrocze coś pod nosem, potyka się, chwilami chichocze jak psotne dziecko. Jestem tutaj z nim, tak samo przerażony, tak samo głodny i jakoś się trzymam. Gdy zaczął krzyczeć, coś we mnie pękło. Błyskawicznie wyciągnąłem rewolwer i wycelowałem mu w głowę. I o zgrozo, wykręcił się pod jakimś niesamowitym kątem, walnął mnie w pysk i wyrwał broń. Uśmiechnął się. Odciągnął kurek. A więc to koniec? Nigdy więcej nie zobaczę żony i dzieci? Ale nie. Nie przestając się uśmiechać, skierował broń w niebo i oddał 2 strzały. Z oddali dobiegł nas ryk bestii. Takiego dźwięku nie da się pomylić z niczym. Ruszyła w naszym kierunku, łamiąc, dosłownie łamiąc mniejsze drzewa. Wharton wyciągnął do mnie dłoń. Bez wahania ją uścisnąłem z całych sił. Kiwnął głową. Wziął ode mnie oba karabiny, zapasowe magazynki i kazał uciekać. Co najgorsze, cały czas się uśmiechał. Wyglądał normalnie, pogodnie. Jakby grillował przed domem w czasie pięknego wiosennego dnia, a nie poświęcał życie dla było nie było obcego człowieka. Więc uciekłem.
Zostawiłem go. Dźwięki bitwy goniły mnie przez ładnych kilkaset metrów. Najpierw suchy szczęk rewolweru, potem wisk pocisków z karabinu. Na końcu urywany krzyk i eksplozja granatu. Cholera, Wharton. Biegłem do utraty tchu, a potem jeszcze dalej. Nigdy w życiu, ani wcześniej, ani później nie dałem z siebie tak wiele. Nagle zobaczyłem ruch. To byli nasi chłopcy. Najpiękniejszy widok na świecie. Ulga była tak wielka, że po prostu upadłem na twarz i odzyskałem przytomność dopiero w szpitalu. Przy moim łóżku siedział głównodowodzący siłami na Pacyfiku. Próbowałem wstać i stanąć na baczność. Zbył to uśmiechem i oszczędnym ruchem ręki. Co tam się do cholery stało? Więc skłamałem, że dorwali nas Japońcy i tylko mnie udało się uciec. Nie pytał o nic więcej. Widocznie w moich oczach wyczytał coś, co mu się nie spodobało. 31 marca. Dostałem medale. Uwierzycie w to? Pierdolone medale. Za odwagę na polu bitwy i purpurowe serce za odniesione rany. Jedyna rana, jaką miałem, to ta na duszy. Wharton. On powinien być na moim miejscu. Człowiek odważny umiera raz. Tchórz umiera przez całe życie. Jestem tchórzem. Wyspa została zabezpieczona w całości. Nikt nie napotkał bestii. Nie znaleziono też zwłok moich towarzyszy. Bunkier połączony siecią tuneli zniknął jak sen. Żaden z oddziałów zwiadowczych go nie namierzył. Z racji odniesionych ran, dobre sobie, i moich medali 2 tygodnie spędziłem szwendając się po plaży, rzekomo strzegąc wejścia do portu, w praktyce dowódca nie chciał mnie widzieć na oczy. Nie wymyśliłem tego. Bestia istnieje i czasami prześladuje mnie w snach. Umieram każdego dnia. Jak tchórz.